Cześć. Cechy dobrego lead magnetu to tytuł dzisiejszego odcinka. A w momencie, kiedy siadasz i zaczynasz myśleć o tym, jak stworzyć dobry, bezpłatny materiał do pobrania, dzięki któremu zbudujesz na przykład bazę mailową, um, będziesz budować swoją markę eksperta, no to zaczynasz się zastanawiać, co właściwie dać za darmo. I czasami widzę dwa, dwie skrajności. Z jednej strony widzę osoby, które dają, bym powiedziała, że mało wartościowy produkt, jakkolwiek, cokolwiek to jest, tak, typu P D F, którym wartością jest jedno zdanie, a na przykład ma dziesięć kartek. A z drugiej strony widzę materiały, które są tak przyładowane treścią, na zasadzie pokażę Ci wszystko, co umiem, dam Ci wszystko, co wiem, że ten darmowy materiał jest wystarczający i kompletny dla kogoś w danej dziedzinie i on na pewno nie sięgnie po żaden dodatkowy Twój materiał płatny. Więc sekretem jest poruszanie się między tymi dwoma punktami, czyli między daję za mało, a daję za dużo. To jest pierwsza rzecz. I teraz jak myślę dobry lead magnet, to co mam na myśli? No przede wszystkim dobry lead magnet z Twojego punktu widzenia to taki, który ludzie chętnie pobierają. Dobry lead magnet to taki, którego mm, działanie daje Ci potencjalnie przyszłych klientów. Czyli nie dość, że ludzie chętnie go pobierają, ale później z niego korzystają, a później niektórzy stają się Twoimi klientami. Mówię niektórzy, no bo musisz mieć świadomość, że nie każda osoba, która pobierze Twój lead magnet, zostanie Twoim klientem. Mam nadzieję, że to jest dla Ciebie oczywiste. Um, dobry lead magnet to też taki, który jeżeli zrobisz reklamę płatną, żeby go pobrać, nie będzie Cię kosztować majątku. Oczywiście zdarzają się branże, w której towar, który na końcu gdzieś ma być sprzedany, kosztuje setki tysięcy złotych i wtedy pozyskanie jednego leada, czyli jednej osoby, nie lubię tego sformułowania, no ale funkcjonuje w marketingu, czyli pozyskanie jednej osoby do bazy mailowej poprzez pobranie lead magnetu, czyli bezpłatnego narzędzia, bezpłatnego materiału, jest na przykład kosztuje dziesięć czy piętnaście złotych, ale w branży, która docelowo ma być zysk na danej produkcie, usłudze, na przykład kilkadziesiąt tysięcy albo przynajmniej kilka tysięcy, No to nawet jeżeli ze stu takich osób, które pobiorą, jedna zostanie Twoim klientem, no to weź piętnaście razy sto, to jest tysiąc pięćset. Jeżeli zysk na danej usłudze czy produkcie to jest na przykład, strzelam, trzydzieści tysięcy, no to gdzie trzydzieści, a tysiąc pięćset? Oczywiście można powiedzieć, że no trzeba zaryzykować i nie wiadomo, no ale jak budować biznes, jeżeli nie testujesz? W biznesie online jest to trochę prostsze, bo, że tak powiem, szybciej możesz się dowiedzieć, jak to działa, czy działa i dokonywać monetyzacji. Choćby na stronie z podziękowaniem po pobranie lead magnetu można stworzyć tak zwaną stronę one time offer, czyli w skrócie O T O, czyli stronę, na której proponujesz do zakupu jakiś drobny produkt typu dziewięć złotych, dziewiętnaście, czterdzieści dziewięć, wszystko zależy od branży. Ja do, dla swojego klienta na przykład robię książkę na O T O z licznikiem z PageHooka za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i to jest promocja, bo normalnie ta książka kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Więc rozumiecie, no, cena zależy od branży. Ok, więc przejdźmy do tych cech dobrego lead magnetu. Po pierwsze, dobry lead magnet jest w miarę krótki, czyli taki, który ktoś może łatwo skonsumować, przeczytać, wdrożyć. Nie jest to sto pięćdziesiąt stron, które trzeba się przebić, żeby znaleźć dwa kluczowe zdania dla użytkownika. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ten lead magnet musi być dla Twojej społeczności interesujący. No bo jeżeli on nie jest dla niego ciekawy, to po pierwsze nie będzie pobierał, po drugie pobranie, jeżeli robisz to w formie reklamy płatnej, będzie dla Ciebie no, drogie. I też ten lead magnet nie powinien odkrywać wszystkiego, czyli jeżeli chcesz, tak jak mówiłam, zaczęłam od tego, tak, żeby później nastąpiła dalszy, żeby nastąpił dalszy kontakt z Tobą, no to warto by było, żeby ten materiał nie dawał całej wiedzy w danym zakresie. I to jest cały sekret. Najlepiej jakby odpowiadał na pytanie co, ale nie mówił jak, bo jak możesz już proponować w płatnych materiałach. Więc ma być dla niego interesujący i ma być dla niego przydatny. W momencie, kiedy przygotowywałam się do tego nagrania, rozmawiałam z zespołem, ze swoim zespołem na temat ciekawych przykładów lead magnetów. I między innymi jedna z osób, Marta, wspomniała o tym, że widziała dwa ciekawe lead magnety i teraz zobaczcie, co tkwi w naszych głowach jako przekonanie, co może być lead magnetem i co tak naprawdę firmy robią. Firma, która specjalizuje się w aparatach ortodontycznych, które są niewidoczne, e, proponowała taki lead magnet. Wyślij nam swoje zdjęcie, a odeślimy Ci zdjęcie, e, w którym będziesz mógł zobaczyć swoje zęby wyprostowane. Oczywiście pewnie trzeba było wysłać zdjęcie w pełnym uśmiechu, a nie zaciśniętymi ustami. Więc to też jest takie fajne doświadczenie, prawda? Ktokolwiek myślał o aparacie, chciałby to sprawdzić i założę się, że na pewno ten lead magnet im zadziałał. Oczywiście, żeby dostać z powrotem takie zdjęcie, ja na pewno bym prosiła i o adres e-mail, i o numer telefonu, po to, żeby później ewentualnie móc umawiać takich ludzi na wizytę. Ok. A drugi przykład to była firma, która albo sprzedawała elementy dachowe, albo realizowała dachy. Chodziło o to, że była to możliwość policzenia, na przykład ile potrzebujesz danego materiału na dach i oczywiście to był kalkulator na stronie. Aby otrzymać wyniki, trzeba było po prostu podać do siebie namiary i znowu, jeżeli firma fajnie działała, jeżeli miała fajnych handlowców, dobrych znaczy się, to te działania na pewno były dla nich skuteczne. Więc tyle w telegraficznym skrócie ode mnie, jeżeli chodzi o dobry lead magnet, bo w lead magnecie tak naprawdę tkwi sekret rozpoczęcia lejka marketingowego. Jeżeli pierwszy lead magnet nie do końca dla Ciebie działa, no to pomyśl o kolejnym. To nie jest tak, że możesz stworzyć tylko jeden. Ilość, lejk, ilość lead magnetów jest niczym nieograniczona. Możesz mieć trzy, pięć, jeden, to zależy od Ciebie. I najważniejsze, pamiętaj, że dobry lead magnet to taki, który realizuje również Twój cel. Wyobraź sobie, że jestem osobą, która ma gabinet kosmetyczny i zajmuje się pielęgnacją twarzy. Ale przy okazji mam piękne, długie, nie wiem, strzelmy blond włosy, które się pięknie układają. Specjalnie wymyślam, żebyście nie pomyśleli, że to dotyczy mnie. I załóżmy, mówię, kurde, ja wiem, jak pielęgnować takie włosy, zrobię lead magnet o pielęgnacji włosów, bo przecież włosy i twarz to to samo. Niby tak, powiedzmy, że być może masz rację, że osoba, która pielęgnuje swoje włosy i o nie dba, jest też osobą, która być może zadba o swoją twarz, w końcu to ten sam obręb ciała, ale lepiej byłoby, gdybyś zrobiła, zrobił lead magnet dotyczący tego, czym się zajmujesz, czyli twarzy, a nie zupełnie innego elementu, bo docelowo chcesz pozyskać bazę osób, które potencjalnie będą zainteresowane Twoją usługą, Twoim produktem.
W związku z tym to, to jest dla Ciebie bardzo ważne, bo czasami słyszę, że ktoś przychodzi do mnie i mówi: słuchaj, mam taki świetny pomysł na lead magnet. W ogóle skąd się wzięło to, że ludzie zadają mi pytanie o lead magnet? Ponieważ mamy e-bookową rewolucję i niektóre osoby przychodzą napisać e-booka nie po to, żeby go sprzedawać na te warsztaty, tylko żeby go rozdawać za darmo. No i najczęstsze, najczęstszy problem jest taki tych osób, że nie wiedzą, po co to robią. Czyli niby wiedzą, ale ja się zadaję pytanie w sensie, że produkują coś, co im się wydaje. I ja już na pierwszy rzut oka widzę, że ten materiał nikogo nie zainteresuje, że jest tytuł ogólny, że nie wiadomo, o co chodzi, że tak naprawdę może być problem z odbiorcami. Mało tego, często zadaję pytanie, ale jaki cel chcesz osiągnąć? I wtedy słyszę mm, zmieszanie, wtedy słyszę niepewność, czyli już wiem, że robię e-booka, bo będzie lead magnetem, ale po co? Nie wiem. I to jest też bardzo duży błąd, który niestety jest realizowany. W związku z tym być może zainteresuje Cię mój e-book o lead magnecie. Spójrz na dół, poszukaj linku i zapoznaj się z tym materiałem. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.